Idą delegacje dożynkowe. Za, za wieńcami jest bryczka ze starostami dożynkowymi. Delegacje dożynkowe niosą chleby. Zaraz niosą wieńce na te nasze tutaj sceniczne podesty.
Ale
Za mało tych ławek zawsze.
Dzień dobry Państwu. Widzę, że wszystkie ekipy i wszystkie sołectwa dotarły. Udało się po tej części sakralnej. Nie wiem, czy... O, jest. Jest także ojciec proboszcz. Tutaj zapraszamy też do przodu, bo ojciec ten, który poświęcił te chleby i to, co mamy przed sobą, będzie też uczestniczył w ceremoniale całym, który tu dzisiaj się odbędzie. Szanowni Państwo, w imieniu swoim, w imieniu Pana Przewodniczącego i całej Rady Gminy serdecznie witam po krótkiej covidowej przerwie na takich właściwych dożynkach, dożynkach obrzędowych, dożynkach ludowych, które zawsze odbywamy w tym miejscu. Zapomnijmy o tym czasie, mam nadzieję, że nie wróci ten covidowy i że będziemy mogli znowu scalać się w tym naszym samorządowym, społecznym towarzystwie, żeby móc świętować różnego typu uroczystości, ale przede wszystkim też takie, które są poświęcone takiej grupie jak rolnicy. I rolnicy to jest ta grupa, która tworzyła tę gminę historycznie. Co prawda nasza gmina zmieniła charakter swój od już można powiedzieć nawet praktycznie kilkunastu, kilkudziesięciu lat na taki przemysłowo-rolniczy, ale rolniczych terenów i rolników, którzy pracują na roli, nie brakuje lub pracują W gospodarstwach swoich, które oprócz produkcji rolnej, tej takiej prawdziwej, to jeszcze mają też i produkcję zwierzęcą. Mamy tutaj też duże zakłady przetwórcze, przetwórstwo Bakoma. To jest przecież znany zakład w całym, można powiedzieć i w Europie, a w Polsce na pewno. Polskie młyny, które tutaj też za granicą są. To jest mąka, to jest to, co dzisiaj i z czego mamy ten chleb. I cieszę się też, że ta tradycja rolnicza pozostaje i chociaż niektórzy mają już mniejszy areał, ale też zajmują się tą produkcją rolną, a czasy nie są łatwe, nie są łatwe dla nas wszystkich i nie są łatwe dla rolników, bo przecież to, co się stało z cenami wszystkimi, to dotyka naszą, nas obywateli, ale także w bardzo mocnym stopniu rolników, bo przecież źródła ogrzewania, które wzrosły, a wy macie suszarnie także i inne urządzenia, które korzystają z tej energii, prąd i przede wszystkim nawozy. Żeby produkować, to ziemia nie może być jałowa i zaobserwowaliśmy, że już kilka lat temu nastąpił wzrost cen nawozów, a to, co się dzieje w ostatnim roku, to jest rzeczywiście makabra dla was. I, a przez to i dla nas, dla nas odbiorców tego wszystkiego, dla nas konsumentów. Rozmawiałem z jednym z rolników i, i mówię tak: kolego, widzisz, macie w tym roku lepsze ceny, bo ceny skupu są, a on od razu mnie zbił z tropu, mówi: w porządku, panie wójcie, ceny są rzeczywiście lepsze, były za skup lepsze, ale niech pan zobaczy, ile kosztują nawozy. Ile trzeba wydać, żeby ta ziemia urodziła i ile to powinno kosztować, żeby można było za to wyżyć. I ma rację, no, wszyscy jesteśmy w trudnym czasie. Jesteśmy w trudnym czasie, ale produkować trzeba, karmić trzeba, wyżywić się trzeba i jak zawsze można na was liczyć. Ja jestem pełen uznania dla waszej pracy, to co powiedziałem też i w kościele, to, że oddajemy i hołd, i, i modlitwę za was, to jest przecież yy, sól naszej ziemi. Dziękujemy za waszą pracę, dziękujemy za to, że jesteście też uczestnikami, żywymi uczestnikami naszej y, społeczności tutaj lokalnej, że bierzecie udział we wszystkiego rodzaju imprezach, że rady sołeckie, które tu działają, a jest ich dwadzieścia osiem, to jest dużo, Też przyczyniają się do tego, że rozwijamy się równomiernie i wydajecie coś od siebie, a my próbujemy jako urząd, jako rada, jako zresztą część tej społeczności, bo samorząd to jesteśmy my, którzy zarządzamy, samorząd to jesteście wy, którzy tutaj siedzicie i patrzycie, bo samorząd to, to jest jedność i taka ma być. I o, o, tak, o taką właśnie samorząd walczyli wszyscy, którzy stworzyli warunki, żeby taka powstała w osiemdziesiątym dziewiątym roku. I chwała im za to, bo jest to reforma rzeczywiście, która, która się udała i wszyscy się do niej przyznają, aczkolwiek ten samorząd w różny sposób jest traktowany przez y, różne władze. Nie chcę mówić tutaj o polityce, bo, bo dzisiaj świętujemy i, i to jest najważniejsze, proszę Państwa. Y, mamy wieńce, które są zrobione też z tegorocznych zbiorów przed nami, piękne. Mamy chleby wypieczone z ziar, z mąki, z ziarna z tegorocznych zbiorów. Yy, naj, może nie najładniejszy wieniec, ale jeden z tych wieńców i tutaj yy, pan dyrektor Cieśniewski ma na to yy, swój specjalny yy, ceremoniał wyborczy. Będzie nas reprezentował wraz z sołectwem, yy, którego zrobiło na dożynkach powiatowych, na które mamy zaproszenie i będziemy w nim uczestniczyli yy, razem z panią starostą Gontą osiemnastego września w, w Brochowie. W Brochowie i ten wieniec pojedzie do Brochowa wraz z delegacją, a tej delegacji będzie przewodniczyła para naszych starostów dożynkowych, którzy tutaj siedzą z chlebą. Proszę, proszę bardzo o powstanie, bo jest to para bardzo młodych, fajnych ludzi, pani Iwona i pan Paweł Stychlerz z miejscowości Seroki Wieś. Także dziękujemy za przyjęcie tego tytułu na ten rok. Jesteście z nami, będziecie zapraszani na pewno często na nasze imprezy. Także wasza rola nie, nie skończy się tylko na tym, że dzisiaj podajecie chleb i to już koniec. Nie, nie. Cały rok jesteście do następnych wyborów na tej właśnie funkcji. Szanowni Państwo, ciężka praca to i ciężko z wami rolnikami też jest i waszą rodziną. I ja nie mówię absolutnie o współczuciu, bo to jest taki wybór, to jest miłość, to jest przywiązanie wielkie. Życzę tylko, żeby te rodziny miały was jak najdłużej przy sobie, żebyście wspólnotę tworzyli taką, jak, jak tworzą właśnie samorządy, tylko yy, wzmocnioną tą waszą rodzinną miłością. Życzę także, żeby yy, przyszłe czasy okazały się lepsze i żeby to, co się dzieje w Ukrainie, też się zakończyło, a jednocześnie to też na pewno poprawi naszą koniunkturę też i ekonomiczną. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Kłaniam się Wam głęboko za to, co robicie dla nas tutaj w, w gminie Teresin, dla nas Polaków i dla naszego samorządu. Dziękuję Wam bardzo, rolnicy, i dziękując, proszę o jeszcze. Wszystkiego najlepszego, radosnej zabawy. Bawcie się Państwo, korzystajcie z uroków takiej imprezy, gdzie świętujemy tę radość. Zapominamy na dzisiaj trochę o kłopotach. Wiemy wszyscy, że są też bardzo trudne sprawy w naszej południowej części Teresina, gdzie no, część rolników, którzy pracują i których plony są tutaj z czterech sołectw także, nie wiedzą, co z nimi dalej się stanie. C P K, zasady niejasne do dzisiaj, ale jak przychodzą też rolnicy i w tej sprawie i pytają, co mamy zrobić, to ja mówię to samo, co robimy w samorządzie. Róbmy swoje. Róbmy swoje, bo to wszystko, co nas na razie spotyka, to jest takie palcem na wodzie pisane i nie wiadomo, co z tego będzie. Ja jestem oczywiście wiecznym optymistą i, i myślę, że to się wszystko dobrze zakończy, ale póki co i nie mamy na to wpływu, jak na coś nie mamy wpływu, no to co trzeba robić? Robić trzeba swoje i patrzeć na to na razie swoje dobro. Myślę, że to się wszystko ułoży, o tym też mówił wczoraj pan marszałek na naszym spotkaniu z racji otwarcia naszego parku w granicach. Dzisiaj dużo, dużo radości. Korzystajcie z tego, co przygotowały sołectwa. Korzystajcie z tego, co będzie się działo na scenie. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
O głos prosi dyrektor Żyrardowskiej Delegatury Urzędu Marszałkowskiego pan Grzegorz Dobrowolski.
Panie Wójcie, Panie Przewodniczący, Szanowni rolnicy, ogrodnicy, pszczelarze, sadownicy, przetwórcy, przedsiębiorcy i ich pracownicy. Marszałek województwa Adam Struzik jest dumny i szczęśliwy, że tradycja, polska tradycja święta plonów, czyli dożynek, jest kultywowana na naszej ziemi. Wojewu- Samorząd województwa mazowieckiego również przykłada swoją małą cegiełkę do kultywowania tej tradycji. Dzisiaj odbywają się dożynki wojewódzkie. W związku z tym pan marszałek nie mógł być tutaj z nami. Prosił mnie, abym w jego imieniu przekazał kilka słów, które skreślił na ręce pana wójta.
A Państwu nie dość, że nisko się pokłonił, podziękował za trud, który codziennie wkładacie, również życzył wesołej zabawy, bo po ciężkiej pracy przychodzi czas odpoczynku, czas zabawy. Dziękczynienie w kościele już dzisiaj odprawiliśmy. Teraz kilka słów oficjalnych. Niestety musi to się odbyć. Tradycyjny obrzęd dzielenia chlebem, a potem tylko i wyłącznie zabawa. Dziękuję za te piękne słowa, które przed chwilą pan wójt powiedział. Przyłączam się do życzeń, które pan wójt przed chwilą państwu składał i życzę wesołej zabawy. Dziękuję bardzo.
Głos zabierze prezydent miasta Żyrardowa, pan Lucjan Krzysztof Chrzanowski.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie i chciałbym podziękować za zaproszenie Panu Przewodniczącemu Rady oraz Panu Wójtowi. Dla mnie jest to tyle istotne i miłe, że miasto Żyrardów no nie ma rolników i u nas nie ma dożynek, więc podziwiam tutaj Państwa imprezę, podziwiam Państwa zaangażowanie, tym bardziej. I chciałbym życzyć Państwu, żeby to święto plonów stało się takim świętem radości, zabawy i żebyście Państwo doceniali to, co macie zawsze wokół siebie, żebyście Państwo kochali to, co robicie, kochali tych, którzy Was kochają. Wójta kochajcie, bo słuchajcie, ja tutaj przejeżdżam dosyć często przez gminę Teresin i powiem szczerze, że ona się tak fajnie, dynamicznie zmienia na korzyść mieszkańców. Nie będę czytał, miałem taki przygotowany, słuchajcie, specjalny list oficjalny, ale czekacie wszyscy na imprezę, na zabawę. To ja zostawię taki skromny żyrardowski prezent. Panie wójcie, to są puzzle z panoramą Żyrardowa. To taki prezent na długie zimowe wieczory.
Głos zabierze poseł na Sejm pierwszej kadencji, pan Tadeusz Szymańczak.
Drodzy rolnicy, nie tylko naszej gminy, ale widzę rolników również z innych gmin, powinienem się cieszyć. Radość jest zawsze, kiedy my, rolnicy, możemy również zabezpieczyć to bezpieczeństwo żywności dla innych osób. Kochamy swoją ojczyznę, pracujemy ciężko. Jako przedstawiciel Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych chylę przed Wami czoło, drodzy rolnicy. Zachowujecie hart woli, ale i również te piękne wieńce to również jest zachowanie historii, kultury, tradycji, ważnych rzeczy dla nas.
Rolnicy mnie pytali, dzwonili do mnie też. Powiedz nam, czy dla nas wysiedlanych to są ostatnie dożynki? Cóż ja mogę powiedzieć? Szanowni Państwo, władza, która nie słucha swoich obywateli, nie powinna rządzić. Ja mam przygotowane pismo i je znajdziecie na Facebooku, w przestrzeni publicznej. Nie będę go czytał. Ono jest wygładzone. Chcę powiedzieć to, co czuję, co wy czujecie swoimi słowami. Jeszcze raz chylę czoło i dziękuję za ten wysiłek, pot, ciężką pracę dla ukochanej ojczyzny i naszych rodaków. Ale nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział to, co nas boli, to, co was boli. Jesteśmy manipulowani, jesteśmy obdzierani z godności, jesteśmy na drodze, na drodze niektórzy wysiedleń, gdzie nie szanuje się prawa, prawa własności, prawa nabytego, prawa konstytucyjnego. Jak może się czuć rodzina siedmiu, pięciu, trzech pokoleń, która nie wie, co będzie jutro? Mamy przedstawicieli władzy. Ja mam nadzieję, że pan minister Ozdoba to słucha, że zaniesie to władzy tej, która rządzi, która już krzywdzi rolników. No jak można odebrać, szanowni państwo, kiedy spółki Skarbu Państwa zarządzane przez takich panów podnoszą pięćset procent nawozy. Mało tego, a spółki Skarbu Państwa mówią, że wynik rok do roku to jest dziesięć razy większy. A co wy macie? A co ja mam jako rolnik? Ochłap, który rzucili pięćset złotych do tony nawozów, a teraz wyłączyli produkcję, żeby jeszcze cenę nawozów podnieść, a w przyszłym roku nie będzie pięćset do nawozów, a cena zostanie. Czy jest ona akceptowalna? Szanowni Państwo, wierzę, wierzę w Was, wierzę w siebie. To mamy we krwi, że pracować na ziemi będziemy. Pod warunkiem, że niektórzy nie odbiorą nam najlepszych gruntów w kraju i na Mazowszu.
Druga rzecz, wspomniane o Ukrainie. Ukrainie trzeba pomagać. My pomagamy. Gmina też wyróżnia się i pomaga. Ale szanowni Państwo, nasi rządzący wymyślili sobie, nie mogę mówić spokojnie, że będzie korytarz zboża ukraińskiego do portu. I gdzie ten korytarz jest? dwadzieścia milionów ton spółki handlowe zbożem, duże mieszalnie pasz, poczubek załadowany ukraińskim zbożem. Kiedy na rynkach światowych, panie pośle, ceny zbóż rosną, to w tym kraju ceny spadają. Dlaczego? No jak myślicie? Czy to jest dobra polityka wobec nas? Nie mogę wytrzymać, jak pan prezydent mówi, że on będzie zabiegał o dialog społeczny, kiedy sześć pań w tym kraju, współpracując ze mną, napisali list do pani prezydentowej, żeby się spotkać, żeby porozmawiać o problemach kobiet na wsi, o problemach ludzi pracujących w rolnictwie. Napisali ósmego sierpnia. Dwie panie ze wschodu, dwie panie z południa i dwie od nas z Mazowsza. Do dnia dzisiejszego nie ma odpowiedzi. A pan prezydent, prosiliśmy go, żeby nie podpisywał haniebnej ustawy łamiącej konstytucję, ustawy o uproszczeniu procesu inwestycyjnego C P K, która zabiera również godność samorządom, nie tylko nam, obywatelom. I nie ma ktoś czasu, żeby się spotkać. Pisaliśmy do pana prezydenta jako mężczyźni, żeby się spotkać w wąskim gronie z naszymi doradcami, aby podpowiedzieć, żeby nie podpisywał, bo takie prawo ma, skierować to do Trybunału Konstytucyjnego. To co ja teraz mam zrobić? Panie wójcie, ja zwracam się, piszemy skargę konstytucyjną na haniebne ustawy, które łamią prawo. Prawo konstytucyjne tych ludzi. W związku z tym będę potrzebował wsparcia finansowego. Chcemy nająć prawnika, który to zrobi. Szanowni Państwo, zapraszam Państwa, bo już dostaję sygnał z tyłu, że pewnie źle, że pewnie źle mówię. Zapraszam Państwa do namiotu, do tych słomianych misi, tej inwestycji, która jest na miarę misia naszych czasów. Chylę jeszcze raz czoło przed rolnikami. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękujemy również. Odbędzie się standardowo, tradycyjnie ceremoniał dzielenia chlebem. Zaproszę starostów dożynkowych na scenę. Przejdźmy może na środek.
Przynosimy chleb z mąki z tegorocznego zboża.
Przynosimy chleb wypieczony z mąki z tegorocznego. Dzielcie go i krajcie go.
Krajcie gospodarze. Nie za dużo, nie za mało, aby chleba nam nie zabrakło.
Dziękujemy za ten chleb wypieczony z tegorocznej mąki. Dziękujemy za chleb, który jest trudem wszystkich rolników i obiecujemy, że będziemy go dzielić mądrze i sprawiedliwie, żeby nikogo, nikomu nie zabrakło.
Dziękujemy bardzo. Nastąpi tradycja dzielenia chlebem pod sceną.
Paweł będzie teraz zaraz. Tak? I nie mogą stać statywy na scenie.
Nie mogę spokojnie. Zdrowia mi odebrali, pan prezydencie. Spotka pan się z nami. Niech pan się przyłączy do nas.
Śmiechu, mamy nadzieję. To chciałabym w skrócie powiedzieć, gdzie co się znajduje na placu, żebyście Państwo doskonale. O godzinie szesnastej, czyli za mniej więcej pół godziny, Stowarzyszenie Aktywni z Szymanowa dla powiatu, Aktywni dla powiatu i pieniążki z tej loterii będą przekazane dla Darka z Szymanowa, który potrzebuje rehabilitacji.
Jest, jest ze mną jest ze mną radny gminy Wiskitki, też rolnik. Witam pana serdecznie na gminie Teresin.
Jest to ciąg dalszy dużej akcji dla naszego mieszkańca, dużej akcji, która była prowadzona i w internecie, na Facebooku, na grupie licytacje dla Darka i, i wspaniałej imprezy,
Ja chciałem zapytać, czy te dożynki, które mamy, możemy się z nich cieszyć?
Z każdych dożynek powinniśmy się cieszyć, bo to jest uhonorowanie pracy rolnika, jak najbardziej, ale my od już od kilku lat nie mamy tego powodu, do, żeby się cieszyć.
która miała tydzień temu miejsce w Szymanowie. Więc jest to cały czas ta sama zbiórka, ten sam bardzo szczytny cel. To jest niebieski namiocik za tym białym naszym sołeckim.
Jesteśmy e, wręcz po prostu cały czas zastraszani.
Tam zapraszamy bardzo gorąco.
E, obawiamy się, że ta praca, którą my wkładamy, którą wkładali nasi e, ojcowie, dziadkowie, że to wszystko po prostu zaczyna się kończyć.
Tam też można sobie wybić okolicznościową monetę z herbem Teresina. Tam proszę o to pytać. Zapraszamy tam bardzo gorąco.
Niestety, niestety to jest po prostu straszne, że nas w ogóle nikt nie szanuje, nikt nie, nie, nie ma szacunku do tego właśnie, skąd bierze się ten polski chleb, skąd bierze się żywność dla, e, dla społeczeństwa.
Oprócz tego jeszcze mamy stoisko Fundacji D K M S, czyli fundacji, która poszukuje dawców szpiku kostnego i tam można się zarejestrować. Badanie jest
O tym,
I jedziemy! Zawróciła.
jak Państwo widzicie, mimo już późnej pory,
Drodzy Państwo, jedziemy, jedziemy dalej!
chody dożynek w Teresinie nadal.
Dziewczyny!